No hej, no jestem. Bardzo czarno wygląda to morze. Nic nie widać, bardzo spokojne. Woda przejrzysta. Pięknie, pięknie. Bardzo fajne. A ja sobie tu kładę. Muszelki, kamyczki. Nie, to jakieś takie. Jutro się zacznie. Jutro się zacznie szukanie. I płukanie tego wszystkiego. 7 godzin jechałem. Bo półtorej godziny stałem przed Toruniem. Właściwie to za Toruniem. Bo się samochód 300 metrów od bramek na autostradę się rozwalił. Ale będzie płukania. Ale będzie płukaniska. Ups. Bardzo fajnie. Dużo takich. Fajna plaża, dużo muszelek. No i przede wszystkim bursztyn. Nie mogę wytrzymać, od razu poleciałem. Jutro będę przesiewał. Z samego rana. Tam nie wiem, o której jest wschód słońca, ale jakie tutaj czyste powietrze jest? Nie uwierzycie. No, Bałtyk, typowy Bałtyk. Dobra ludzie, widzimy się jutro na poszukiwaniach. Niesamowicie wygląda. Fajnie, cisza, spokój. Dobra, kończę. Wracam, idę spać i z samego rana bladym świtem.